Niby czemu? Nie kpijcie z wodza krwawiącego oka. Płaćcie daninę, albo zginiecie. Nie chcę go obrażać, chciałbym zapytać, ile danina na przykład wynosi. No, żebyś się tak zamknął, zanim zapaskudzę twoimi flakami całą podłogę. Obrażacie mnie. Wilki pożywią się waszymi ciałami dzisiejszej nocy.
Jesteś na mnie gotowy?
No, mogłem zapłacić daninę. Może byśmy się jakoś dogadali.
Wiele już nie zdziałają.
Szczególnie, że gościu miał jakieś imię. O, jak mu sieknęła.
Dobrze.
Coś mieli przy sobie? Krótki drewniany róg. Zakładam, że to dzwoniło temu we łbie.
Tak.
Zaraz to sprawdzę.
Pewnie.
Dobra, tutaj na niewiele rzeczy pozwoliła mi się gra zdecydować, więc mówi się trudno. W ryj dostał, bo się nie mogliśmy dogadać ewidentnie.
Tu jestem. Już idę.
Co? Dobrze. Gotowe.
No nie gotowe, bo ewidentnie nie możesz się ruszać.
Gdzie są? Wystarczy.
Mhm.
Aha, przeciążenie, lol.
Tak.
To co ty tam tachasz takiego?
Co? Pewnie.
Prąciów sto, jak nie wiesz co.
Twoje rozkazy? Już się robi.
Aha.
Że jakiś odpoczynek byśmy sobie strzelili? Mhm, tu właśnie by się przydał druid.
Chcesz czegoś ode mnie?
No trudno, no nie mogliśmy się nie dogadać, no się mówi trudno.
Dobrze.
Przecież nie będę płakał.
Już idę.
Chcesz posmakować mięsa?
Wiele już nie zdziałają.
Znaczy, do czego by się przydał druid? Aha, bo on pewnie mógł porozmawiać z tymi orkami, tak? Po prostu, jak był w drużynie. Aj tam, no nie będę brał jednej postaci druida tylko po to. No ale bryzgnęło.
Tak. Dobrze.
Gotowe. Aha.
Przejrzyjmy sobie tę skrzynię.
A, ty w ogóle masz problemy z poruszaniem się. Okej.
Jestem.
Jesteś, jesteś.
Zgoda.
Jesteś tępy jak groty twych strzał. O, tu jest jeszcze jakaś piwniczka. Okej, rozejrzyjmy się troszkę. Nie wiem, czy chce mi się zbierać jeszcze resztę. Już mało mam miejsca w tych ekwipunkach.
Poślij mnie w bój.
Poślę cię w... Brałem jeszcze dwie potki. Kapłanowi damy. Okej, teraz tak, ty to noś, ty to też noś. Skóry myślę, że też możesz nosić. Weźmy to uporządkujmy chociaż trochę. No, złom, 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 zwój. Perełkę. Skóry.
Tu jestem.
Okej, dobra, troszkęśmy się ogarnęli.
Jakieś Zgoda.
Aha, się robi.
Kto podkłada ten głos łowcy akurat tutaj? Ten?
Słucham. Gotów. Jestem. Jakieś rozkazy? Słucham.
Jestem za... Wystarczy.
Zastanawia mnie to, bo słyszę już ten głos któryś raz z kolei, w którymś z kolei z RPG-ów tych starszych.
Tak.
I wiem, że gościu
Tak? Nie ma sprawy.
Co mam zrobić?
w wielu RPG-ach grała.
Dobrze.
Zastanawiam się, kto to.
Chcesz? Już idę.
A zleźmy tam na dół. No, nawet nie. Jeremsey. Jak boga mego. Brawo. Cicho bądź, bo usłyszą nas gobliny. Czemu siedzisz w szafie? Ukrywam się przed goblinami. One dopadły mojego tatę i siostrę. Przykro mi. Wiem, że te słowa nie dają wiele pociechy, ale wszystko będzie dobrze. Zabiorę cię do wioski i znajdę tam dla ciebie pomoc. Nie martw się o mnie. Pójdę do świątyni w Kuldahar. Znam drogę. Skoro gobliny są martwe, łatwo będzie tam dotrzeć. Żegnaj, Jeremsey. Okej.
W czym mogę pomóc?
Poziom. Następny. Okej. Jeden poziom? Jeden poziom.
Tak! Już idę.
No pogięło was?
Na mnie gotowy?
Już nie żyjesz. Ku zwycięstwu.
Niewiele tu widzę.
No to zatańczmy. Patrz, jak się to robi.
Jesteś na mnie gotowy?
Czy ona mnie truciznę poczęstowała? Nie. Nie, okej. Shit. Dobra, ale tutaj to już zbieram śmieci.
Gotów. Zgoda.
Złoto, strzały.
Gdzie? Nie ma sprawy.
Tu jestem. Już idę.
Twoje rozkazy. Oczywiście. Jestem. Już się robi.
Chodziło mi bardziej o to dzwonienie w głowie goblina. A, w tę stronę. Bardzo możliwe, że tam coś można by było podziałać.
Aha.
Okej, coś tu jest? Nie, to tylko gobliny do bicia były.
Się robi.
Zawsze to parę punktów doświadczenia.
Się robi.
Się robi. Się robi.
Się robi.
Się robi. No i co, i przy matce ojcu? Nie? Żadnego nic, nie? Dobra.
Się robi.
Może już mu przestało dzwonić. Zostaw mnie w spokoju, słyszysz? A, ból. A.
Chcesz? Już idę.
Dobra, olejmy. Bo się z nim nie dogadamy w ogóle. Chociaż może jest jakiś tam Dispel Magic na nim czy coś. I by zadziałało, no ale to nic.
Wiele już nie zdziałają.
Macie chociaż ze sztukę złota? Nie. Okej, nocujemy na dworze.
Tu jestem. Się robi.
Wieża. A w tej wieży siedzi <coughs> Greg.
Już idę.
Me will smash your face!
Głowa boleć. Czemu robicie, że Grega boleć głowa? Skórzaste ludziki. Nic nie robię. Od czego bolałaby cię głowa? To czemu boleć? Czemu? Czemu? O, Greg chce walić głowa w ściany. Zrobić, że ból odejść.
Mhm. Co jest nie tak z twoją głową? Nie wiem. Iść z moja jaskinia. Musieć odpowiedzieć wezwaniu. Teraz nie móc. I głowa boleć. Greg chce walić głową w ścianę, co by ją naprawić. Wiesz, Greg, to chyba nie jest najlepszy pomysł. Może mieć rację. Nie wiem, co robić. No dobra, zobaczymy, czy będziemy mogli mu pomóc w czymś. No dobra, tu by się przydał druid, no ale rozumiem, że to jest też jakieś tam znaczy, rozumiem, no jest jeszcze jedno rozwiązanie, także tu się nie spieszymy.
Chcesz czegoś ode mnie? Się robi. Już idę.
Tu nic nie ma. Zerkniemy sobie. Przed wyruszeniem w drogę na... O, żeż ty w dupę węża.
Patrz, jak się to robi.
Ku zwycięstwu.
Wiele już nie zdziałają.
Nadchodzę. Przygotuj się na piekło, draniu. Jakieś rozkazy?
Dobra, to łucznicy niech się zajmą goblinami.
Przygotuj się na piekło, draniu.
A bo to jest dowódca goblińskich łuczników. Widzę, żeś celny, tak jak i te twoje łuczniki. To nawet nie była walka, to było szlachtowanie świni.
Upuśćmy mu trochę krwi.
Upuśćmy mu trochę krwi. No i git.
Tu jestem.
No dobra, tyle tego szrotu to się nie zabiorę, ale przynajmniej może coś zabiorę z...
Już idę.
Mhm.
Mhm.
Aha.
Aha. Mhm. Aha. On tak bardzo, bardzo... O nie. O, aha. Nie no, to widzę, żem się tak wzbogacił. Dobra, strzały sobie pozbieram, to przynajmniej na to nie wydam pieniędzy.
Słucham. Zgoda.
Weź idź tam po te postrzały. Cyberpunk 2069. <laughs> No szkoda, że premiera się przedłużyła. Mnie to nie jest specjalnie na rękę. Wolałbym, żeby to wyszło punktualnie. Ale z drugiej strony chciałbym też, żeby to wyszło rzeczywiście w mega jakości, a nie szrot. I tam Justyna.
Aha, dobrze.
Dobra, nic specjalnego tu nie znalazłem, więc idziemy dalej? Dokładnie.
No to zatańczmy.
Poślij mnie w bój.
Poślę cię w...
Chcesz czegoś ode mnie? No to zatańczmy.
Ten jest mój.
Upuśćmy mu trochę krwi.
O!
Dawać go tu! Trochę krwi.
O!
Dobrze.
Okej, ale to są tylko gobliny chyba, nie? O, magiczne strzały.
Tak! Już idę.
Gotów. Zgoda.
Znalazłem magiczne strzały i trochę złota. I to w zasadzie tyle.
Tu jestem.
Lekki odpoczynek. <clears throat> Racz im dać, panie. A światłość wiekuista niechaj świeci. Dobra, gdzie tu jest to wyjście? O, jest.
Się robi. Dobrze.
A zaraz.
Już idę.
Tak.
Jaspis.
Aha, już idę.
Co? Aha.
Nie było widać za ciała przeciwnika.
Chcesz czegoś ode mnie? Już idę.
Okej.
Się robi.
Stąd jakieś jeszcze wyjście? Czy ja czegoś nie wiem? To jest jaskinia. Nie, po prostu nie w to wejście wlazłem chyba. Zaraz, nie w to? Czy ja się gdzieś coś pomyliłem, coś? A, właśnie.
Się robi.
<laughs> Zwiedziłem, chociaż trochę nie chciałem, no ale no, niech tam będzie. Po nocy podróżować, ale do Kuldahar musimy... Kuldahar dotrzeć dosyć szybko. Sztuczna inteligencja drużyny wyłączona, włączona. No ciekawe, jak się mi popisze sztuczna inteligencja drużyny. Bo coś się obawiam, że będzie popis. Ale będzie popis. Panie.
Przedzierając się przez pełną goblinów dolinę przełęczy, niedobitki prześladowanej złym fatum ekspedycji z Easthaven dotarły wreszcie do małej wioski w Kuldahar. Małe domki, wtulone w korzenie masywnego dębu, były miłym widokiem dla znużonych podróżników. Drużyna ostrożnie weszła do wioski, niepewna, co może ją tu spotkać.
Aha, okej. I to jest wejście do wioski i zarazem początek pierwszego rozdziału. No to moi kochani, myślę, że to jest całkiem fajny moment, żeby sobie zakończyć przynajmniej tą rozgrywkę. Wydaje mi się, że zrobimy to w ten sposób, że Icewind Dale będzie swego rodzaju powracał na streamy cały czas. Myślę, że raz w miesiącu moglibyśmy się spotkać przy takim klasyku na live'ie. Raz w miesiącu. Będziemy sobie robić od 4 do 5 live'ów w ciągu miesiąca, więc jeden będzie specjalnie przeznaczony dla wszystkich widzów, którzy wspierają kanał w jakikolwiek sposób, więc to są wasze gry, o których wy decydujecie i w ogóle. Tak będzie miało to miejsce na następnym streamie przede wszystkim. Jeden stream poświęcimy sobie na jakiegoś klasyczną rozgrywkę, nieważne, czy to będzie RPG, strategia, no cokolwiek tak naprawdę. To będzie druga rzecz. Zainstalować dochodzi do końca, wyskakuje błąd, a komputer zrobił restart, też nie działa. Ciężko powiedzieć mi, co tam jeszcze może być nie tak. Klucze rejestru do wywalenia. No, myślę, że fajnie wyszło w przypadku ostatniego. Co tak pocięliśmy? Tą karciankę, nie? Ten dungeon crawler na karciankę. Także to trafi normalnie jako odcinek. To jest druga rzecz, więc poświęcimy sobie na jakiś klasyk, może jakąś nowość, zobaczymy. Zobaczymy. Na pewno te dwa już będziemy mieli zajęte na konkretne godziny.
Czemu nie walczymy?
A nie walczymy, bo już kończymy, no. <laughs> Zapisz grę. O. Moi kochani, miło mi było bardzo was gościć, chociaż to chyba nie do końca tak po polsku powinno brzmieć. Gościć was na naszym kanale, na naszym streamie. Było mi bardzo przyjemnie spędzać z wami czas. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. To po pierwsze, a po drugie pamiętajcie o tym, żeby dać znać znajomym, że takowy kanał istnieje i że całkiem fajnie spędzamy sobie tutaj czas. Może ktoś jeszcze się zachęci. Będzie mi bardzo miło, jeżeli rozpuścicie wici po świecie o tym, że istniejemy i jesteśmy całkiem mocną, fajną grupą. Póki co, ja się z wami żegnam. Widzimy się już na następnym live'ie, który oczywiście informacja o nim jest w zakładce społeczność. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia już wkrótce. Hej, hej.